Wszyscy wiemy, jak trenować swoje plecy, prawda? Zgodnie z wiedzą przekazywaną z dziada na ojca, z ojca na syna, to przy wiosłowaniu łopatka powinna poruszać się do legendarnej retrakcji i depresji, czyli powinniśmy ją ściągać i dopinać. Wtedy mięśnie pleców są najlepiej ćwiczone i będzie miało to najlepszy efekt również zdrowotny dla naszych barków. Ale czy na pewno? Otóż okazuje się, że nie jest to takie oczywiste. Powtórzenia wykonywane z intencją maksymalnego ściągania łopatki będą mocno ograniczały jej ruchomość, zwłaszcza Twoją ruchomość ponad głowę. W tym filmie pokażę prosty test, który udowodni i rozwieje Twoje wątpliwości od razu. Zacznijmy od prostego testu Waszej ruchomości nad głowę, Waszej mobilności barków. Wykonajcie go najpierw na zimno. Doklejcie swoje biodra, a także plecy do ściany maksymalnie. Później zsupinowaną rękę, czyli jej wnętrze jest do góry. Wyprostujcie i potem postarajcie się wykonać czysty ruch tylko z barku, bez zmiany pozycji, nad głowę, sięgając do ściany. Gdy jest pierwszy blok albo wasza ręka chce uciec, skręcić się, nie pozwólcie na to i po prostu zakończcie test. To jest wasza mobilność nad głowę. Spróbujcie zapamiętać waszą ruchomość i swobodę wykonywania tego ruchu. Czy robiliście ten test na dwie ręce na raz, czy na jedną rękę, to spróbujcie to jakoś udokumentować, zapamiętać, żeby potem nie było wątpliwości. A teraz wykonajcie serię wiosłowania na plecy, starając się maksymalnie ściskać, dopinać te łopatki do retrakcji i depresji. Możecie nawet zrobić pauzę na górze, żeby naprawdę uzyskać idealny, mocny skurcz. Jeżeli testowaliście w zakres ruchomości na obie ręce, to zróbcie ćwiczenie oburącz. Jeżeli na tą jedną rękę, to jednorącz. Ja zrobię wiosłowanie hantlem i potem zobaczymy, co będzie z tego testu. Dobra, jestem już po, a teraz od razu do testowania. Ruch jest bardzo ciężki. Ledwo podnoszę tą rękę do góry. Spróbujcie sami, nie kantuję. Jakby jakaś niewidzialna siła ściągała mi ją w dół. Przy okazji czuję duże napięcie w okolicy łopatki. Teraz zobaczymy, jak będzie po serii, w której łopatkę sobie puścicie. Tym razem skupcie się na tym, żeby pozwolić się swojej łopatce bardziej wysunąć, żebyście maksymalnie pozwolili dać się rozciągnąć ciężarowi, a później przyciągnijcie rękę do siebie troszkę bardziej jak nowicjusz, troszkę bardziej bicepsem, bardziej skupiając się na podnoszeniu ciężaru. Łopatkę zupełnie zostawcie w spokoju, nic z nią nie róbcie. Ona sama się troszkę cofnie, ale wy w ogóle tego nie wzmacniajcie. Swobodnie, tylko ręką, ok? Z pełnym rozciąganiem.
Dobra, seria zrobiona. Zobaczymy test. Ok, zobaczmy. No i teraz mogę swobodnie ruszać ręką. Nie tylko zakres ruchu jest większy, ale również swoboda tego jest niesamowicie większa. Koniecznie zróbcie to sami. Retrakcja i depresja łopatek, czyli ich ściąganie, tak mocno wbiło się w kulturę treningu siłowego, że większość ćwiczących nie wyobraża sobie wykonywania ćwiczeń bez tego. Czy to wyciskania, czy wiosłowania, czy przysiadu. Zwykle te ściągnięcie łopatek jest zalecane. Prawda jest jednak taka, że podczas życia codziennego, a także w sporcie, nie myślisz o wysuwaniu, cofaniu, unoszeniu czy obniżaniu łopatki, tylko skupiasz się na funkcji swojej kończyny. Na tym, co masz zrobić, jaki ruch wykonać, jakie zadanie ta ręka spełnia w tym momencie. Nad tym się skupiamy. A mięśnie wokół naszej łopatki są po prostu angażowane tak, żeby tą funkcję wykonać. Tak więc nie potrzeba nam dodatkowo wzmacniać zaangażowania pewnych mięśni, bo nasze ciało robi to samo. Robimy to podczas życia codziennego. Gdy po coś sięgamy, sięgasz po kurczaka na górną półkę lodówki, to wyciągasz rękę, bark się wysuwa, łopatka się wysuwa. Mam nadzieję, że nie myślisz o tym, żeby trzymać ją dopiętą, bo to by było dziwne. Tylko wysuwasz całą rękę razem ze sobą. Później przyciągasz przedmiot, łopatka się cofa. Nie wiem więc, dlaczego komplikujemy tak bardzo sprawę w treningu siłowym. Trenujący non-stop ściągają te łopatki, ćwiczą tak latami, a potem dziwią się, że mają kiepską mobilność ponad głowę i chodzą usztywnieni, jakby mieli arbuzy pod pachami. No, jest to po prostu ze sobą powiązane. Jeżeli uczysz swojego ciała napięcia podczas jakichś ruchów, to ono potem przenosi się również na twoje życie codzienne i będziesz rzeczywiście chodził usztywniony. Natomiast jeżeli chcesz mieć luźne łopatki, rotować się, to pozwól im się ruszać. Tak więc jeżeli to Was nie przekona, to już nie wiem, jak do Was dotrzeć w inny sposób. Nasze ciało neurologicznie daje nam znać dosłownie po jednej serii, co wpływa na nie lepiej, na ruchomość, a co wpływa na nie gorzej. W obu przypadkach ćwiczyliśmy siłowo, w obu przypadkach ciężar pokonywał dystans, a my męczyliśmy swoje mięśnie hipertroficznie. Tak więc efekt dalej jest ten sam. Dalej wykonujemy konkretną pracę, mięsień się kurczy, ale wpływ na mobilność jest zupełnie inny. Tak więc wiosłujemy, łopatki ruszają się same. Dzięki, cześć.